Z tej strony Misu. Dzisiaj sobie em, zagramy w gierkę o nazwie Sinking, Sinking Ship Roblox Ship Roblox <laughs> Britannic. Em, oj, nie no, nie no tak. I y, ter, w tym w to dzisiaj zdobędziemy sobie jajko kolejne. Em, no, zdobędziemy sobie jajko w tej grze. Musicie robić to samo co ja. I will go track it down. Down. E, feng. Dobra, dobra. I teraz mamy iść do Sterna. Stern. sześćset metrów stąd. Nie wiem, idźcie za... Po prostu idźcie tędy. Tak jak wam prowadzę. Musicie iść. Mm, tylko tutaj chyba nie. Mm, no to nie wiem, idziemy tędy. Cedek. Tutaj mamy H, D, E. No i idziemy tutaj. Tędy. Coraz bliżej. A nie, a to są kroki. siedemdziesiąt metrów. Aha. Idziemy. No i tutaj będzie. Wchodzimy po schodach. A, jeszcze jedno. I teraz szybko do niego. No, be have you. Dobra, nie będę patrzył. Eee... O, co ja kliknąłem? Case. Dobra. I znów musimy wrócić do tego typa. trzydzieści, sto metrów. E, dobra, nie tędy. Pomyliłem drogi. No idziemy tędy.
Tutaj exit entrance, no i ona. E, no dobra. To dobra, dobra. Dobra. Tutaj mamy dla kapitana. Musimy iść na górę. Wow, co to było? Crew member. Game Pass. E. E. What co lagi mam jakieś? Mm. E, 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 e. Jak to? W ogóle chyba tędy. Tędy. Cyk. I teraz tutaj. You found it? It was easy. Thank you, finally buy cookies. I demand my reward. I no i macie jajko. Zdobywacie teraz. Jak tak jak patrzyliście, jak ktoś yy, to robił. E, to tak, ja się widzę z wami w kolejnym odcinku. No.